Dlaczego dobroć nieraz spotyka się z niewdzięcznością, nie z nagrodą? W błogosławieństwach nie jest powiedziane błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią natychmiast, zaraz od ludzi. Chodzi o miłosierdzie Boże, które Bóg obiecuje za nasze działanie, kiedy staramy się naśladować Jego dobroć. Wciąż jest tutaj mowa o człowieku, który stoi przed Bogiem. On ani nie stoi sam, ani nie stoi tylko w społeczności ludzkiej. Stoi przed Bogiem wśród innych ludzi. I to, co jest w Ewangelii powiedziane, dotyczy naszego stosunku do Boga. Bóg obiecuje nam swoje miłosierdzie. I to jest dar tak wielki, że nie mamy porównania dla Niego nawet we wszystkich darach miłosierdzia, których moglibyśmy dostąpić na ziemi. Mam wrażenie, że im człowiek jest starszy, a mówię to z perspektywy moich osiemdziesięciu lat, tym bardziej rozumie, jak cząstkowe było to dobro, którego w życiu dokonał. Kiedy z początku wydawało mu się, że tyle można zrobić, jakie to było niepełne i jak bardzo mu potrzeba tego prawdziwego boskiego miłosierdzia, do którego nasze ani się nie umywało. To jest właśnie ta radość, którą nam obiecano. Nie można interpretować Ewangelii jako obietnicy powodzenia w tym życiu, nagrody w tym życiu. To jest niestety to, co nieraz się dzieje, kiedy uczy się dzieci modlitwy. Pomódl się, to ci Bozia da. Trudno o większą szkodę. A to dlatego, że Bozia nie jest automatem do cukierków. Wrzucisz odpowiednią monetkę, stukniesz i wylatuje to, co się chciało. Nigdy nie dość przypominać o tym, że Bóg jest osobą i jest na tyle wolny, suwerenny, że ma swój plan, że czegoś sam chce i ma prawo według tego planu postępować. Więc kiedy wrzucam monetkę i chcę dostać czekoladę, a dostaję coś całkiem innego, to jeżeli to jest automat stacyjny, mam rzeczywiście prawo protestować, że się zaciął. Ale jeżeli to jest modlitwa, to nie mam prawa, bo on wie lepiej.